Ostra walka do końca, dużo emocji. Jak przeżyłeś dzisiejszy dzień?
Dobrze, dobrze przeżyłem. No, dużo emocji. Cóż, nie udało się wszystkiego odrobić. No wygrałem dzisiaj z czterech trzy odcinki ze Zbyszkiem, ale, ale, ale to nie były jakieś wy, wygrane zdecydowanie, więc bardzo mało, półtorej sekundy, dwie, no niestety zabrakło. Dobrze, no mamy drugie miejsce i, i myślę, że na tak ciężkim rajdzie to naprawdę jest bardzo dobry wynik i, i tyle, tyle, tyle set kilometrów odcinkowych przejechane i różnica jest zaledwie sześć sekund, także naprawdę widać, jak poziom jest y, bardzo wysoki i wyrównany.
Czy po tym rajdzie przewidujesz modę na samochody Super dwa tysiące w naszym pięknym kraju?
Tak, tak, ja już to przewidywałem właśnie dawno, także w tym momencie no myślę, że pomału będzie trzeba myśleć, ale jest to zdecydowanie droższy samochód niż, niż N K, także podejrzewam, że nie wszystkich będzie stać na y, zakup bądź wynajem i utrzymanie takiego samochodu.
Ale generalnie myślisz o tym i będziesz działał w tym kierunku.
Tak, tak. Tak, myślę, myślę o tym, to już myślałem dawno na, o tym, ale no w tym, one, te samochody jakby są cały czas testowane i rozwijane, także y, ciężko jeszcze powiedzieć, który jest jakby dobry i bezawaryjny, ale trzeba się liczyć z tym, że to są już potworne kwoty. Tutaj można popatrzeć, Lancerów Subaru jest bardzo dużo. Y, prywatnych zawodników stać na utrzymanie tych samochodów ze względu na to, że nie trzeba aż tak dużo y, środków finansowych. Jeżeli w ogóle można powiedzieć, że, że nie trzeba dużo, bo to są naprawdę y, bardzo duże kwoty, a podejrzewam, że taki Super dwa tysiące to ze cztery razy do góry cena.